A w dzisiejszym odcinku zagramy malutkim państwem miastem, a mianowicie Singapurem i postaramy się trochę namieszać w Azji. Moi drodzy, Singapur to jest ta kropka tutaj, to jest to. Malezja, Indonezja, to jest ta kropka. I w dzisiejszym odcinku właśnie zobaczymy, co tam z tym Singapurem sobie tutaj zdziałamy. No jest trochę taka lipa, bo wiadomo, takie państwa miasta nie do końca są proste do gry, jak jeszcze mamy tutaj obok strasznie OP Indonezję. Jedynie co możemy tutaj zadziałać, to Brunei zaatakować na przykład, albo na przykład się wybrać na Sri Lankę. Tylko nie wiem, czy taki atak na Sri Lankę, niby mamy 1000 golda już na start, czy to będzie dobry pomysł? No jakby się udało przejąć Sri Lankę, to byłoby całkiem nieźle, tylko na pewno byśmy musieli tutaj powystawiać nieco wojska. Nie wiem szczerze, czy damy radę. Jeszcze dajmy sobie tutaj... Myślałem też nad atakiem generałów, ale to chyba będzie lepsze. I jeszcze pójdziemy sobie tutaj na start od razu w Akademię Wojskową i nawet trochę poczekamy z zarabianiem pieniędzy i od razu Akademię dla Generałów. Jak nam się zrobi ta armia, do 24 koła, 6-8 generał. Nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł, <laughs> ale zobaczymy. Warto testować różne rozwiązania. Siema Sri Lanka. Czy ty będziesz miała więcej armii niż ja? Czy może jednak nie? I zobaczmy, 11 koła tylko mają. Ej, no to S widzowie. Czy to będzie taki wielki podbój Singapuru, że wszystko co się ruszy to podbijemy? W ogóle ile ja będę mógł zabrać z tej wojny? O, to jest pytanie, no bo Singapur malutki. 9 i 8. Będzie nas stać na ich stolicę i jeszcze jedną tą prowincję. W sumie to tyle, a dać jakieś pieniądze? 7 golda. Okej. I oni jeszcze w tych miejscach zaczęli budować jakieś tutaj rzeczy, więc idealnie. Teraz musimy tak, utrzymanie wojska dać sobie na tutaj najmniej 0,13. <laughs> Okej, zarabiamy, więc nie jest aż tak źle. Dobra, nie no, żartuję, trzeba wziąć, moi drodzy, tutaj jakieś pożyczki. Takie pożyczki, które umożliwią nam tutaj asymilację tych terenów. No dobra, będziemy mogli poczekać. Jeśli zasymiluje ich ta stolica, to też będzie nieźle. Czy nie? No jeden zarabiamy. Jeszcze wojsko się regeneruje. Dobra, może będzie dobrze, może będzie dobrze. Jak coś, to będziemy bić tą Sri Lankę jeszcze raz, żeby ją po prostu podbijać. I kiedy rozejm się kończy? W 31 roku, czyli to już. Myślimy zniewagę. Bangladesz, już mają sojusz z Bangladeszem, co idzie? Z Bangladeszem? Aczkolwiek Bangladesz jest daleko. Bangladesz jest, moi drodzy, daleko. Może się uda, może się uda. Ja bym bardzo chciał, bardzo bym prosił, żeby się udało. Jedno, teraz tutaj, tu, od razu na tą prowincję. Nie tą prowincję, kurde. Dobra, dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Bangladesz nie zdążył zareagować. Kolejne prowincje na nasze konto, let's go. Podoba mi się to, oni jeszcze coś budują, co nie? O Malezja pakt o nieagresji i tutaj, moi drodzy, Singapur to samo, boją się wielkiego, potężnego Singapuru, który tutaj co chwilę atakuje swoich przeciwników, więc bardzo dobrze, jest okej. O, w ogóle możemy coś stworzyć z tego, co to jest? Aha, to wszystko muszę podbić? No dobra, to jest jakaś dziwna azjatycka, coś tam południowa, coś tam nacja. Możemy coś spróbować, jeszcze czegoś takiego nie widziałem w karierze mojego Age'a. Teraz w 38 będziemy robić kolejny atak. No finansowo jest ciężko, może jeszcze zrezygnujemy z badań. O, właśnie, dobra. Jak się rezygnuje z badań, trochę lepiej to wychodzi. Jakie mamy miejsca? Przyprawy, plantacja cukru. No dobra, niech będzie. O dobra, skończyło się ten. Skończył się, moi drodzy, rozejm. Możemy znowu zaatakować. Znowu fast attack na stolicę. Szybko, szybko, szybko. Dobrze. I teraz szybko, szybko, tu, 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 tu. Dobrze. Ja się tak boję tego Bangladeszu.
Bierzemy sobie 4 prowincje, no i tak będziemy ich zjadać kawałek po kawałku. No, granie takimi państwami wiąże się z tym, że trzeba tutaj przyjąć taką specyficzną taktykę na zjedzenie ich, no ale ważne, że działa. I powtarzamy po prostu temat, moi drodzy, aż do skutku, aż zjemy po prostu całą Sri Lankę. O, i już możemy, dobrze. Czyli Sri Lanka oficjalnie przestaje istnieć. My już zarabiamy 5 golda, co prawda dalej oszczędzając na takich kwestiach jak badania i wojsko, ale jest okej. Co my tu możemy sobie zdziałać? Mamy ten Timur Wschodni, moglibyśmy też ich podbić. Oni powinni być dosyć słabi, tylko nie wiem, czy damy im radę, ale chyba tak. Przecież oni tutaj jeszcze niby taki nasz sojusz, czy już nie? Nie, już możemy im normalnie chyba wypowiedzieć wojnę. A, jeszcze mamy z nimi sojusz. Dobra, to kiedy jest ten sojusz jednak? 61, to jeszcze kawał czasu. Ale czekaj, nie ma tu jakichś takich mniejszych innych państw? A to co to jest? Brunei, ale sojusz z Indonezją. No, to jest akurat już fajny temat. Moglibyśmy zajmować te wysepki tutaj, ale to jest tragiczne zawsze. A do tej naszej cywilizacji potrzebujemy jakiś tutaj wysepek? No właśnie nie. To w takim razie, moi drodzy, zróbmy standardową taktykę na te małe państwa, czyli podbijmy sobie zombie hordę. Gdyż, ponieważ, bo oni tu mają bardzo dużo złota, znaczy diamentów oczywiście, ale złoto za to dostajemy. Dobra, wypowiadamy wojnę, mam nadzieję, że tyle styknie. Dobra, 9000 tylko mieli, okej. To jeszcze wiadomo, to nasza armia nie jest taka najgorsza. Pokonaliśmy zombie, brawo my. Dobra, 46 i jeszcze tutaj, okej, na buddyzm ich nawracamy. Buddyjskie zombie. Oni z kiedy z tym Brunei mają sojusz? 77, kurde, strasznie tu takie wieloletnie sojusze się porobiły. Mamy też Kambodżę, ale nie wiem, czy byśmy dali im radę. Może zróbmy sobie armię do 30 koła i wtedy spróbujemy. Może wtedy coś tutaj pyknie. No wyszło 31. No dobra, też może być. Zrobimy takiego testa na save'ie, co nie? Że jakby nam nie pykło, to będziemy mogli się cofnąć. A co nie? <clears throat> Co? Trzy państwa tutaj reagują? Aha, no tak, zapominam. Ja czasami zapominam, że tutaj są sojusze w tych grach, co nie? To jest mega dziwne u mnie. Tak myślę, ty, chcę zaatakować to państwo. Czasami, no bo w Age'u dwójce na przykład nie ma za bardzo sojuszy, a w trójce to wszyscy mają sojusz. Co się dzieje w ogóle w Europie? Polska zjadła Słowacja, Niemcy to jest standardowo, co to jest? Jakieś Węgry wasalem Austrii. Białorusi nie ma. Trochę ciężko tutaj się pokierować tym państwem, bo naprawdę trzeba by, no co, znowu Madagaskar zajmować, ale Madagaskar tylko pamiętam był nawet silny. Chyba że tutaj mamy wysepki. Male moglibyśmy sobie zjeść. O, nam się skończył tam sojusz i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Będziemy mogli później też zaatakować. Oni chcą z nami znowu sojusz, ale my nie będziemy chcieli z nimi sojuszu. I tutaj mają tylko 12 tysięcy armii, więc bardzo fajnie. Tutaj jakaś chyba druga prowincja jest. No i bardzo dobrze. Malediwy nasze. Będziecie na wakacje jeździć. Dobrze. I teraz, moi drodzy, ten Timur. O, tutaj niezłe, że te prowincje są rozwinięte. To jest fajne, że jak się ogarnie, to jakieś tam pieniądze będą. I w ogóle oni mają tylko 9000 wojska. No to już zniewagi, let's go. Moi drodzy, i atakujemy ich tutaj na ostro. Od razu na stolicę, let's go. Oni wypływają gdzieś. No to nieźle. Dobry plan, ziomek, odwaliłeś, ale dobra, wrócił. Wrócił, żeby zostać pokonany. Agresywny Singapur, moi drodzy. Powiększa swoje tereny. Dobra, i powiem wam, no jest znowu przypał. Bo kogo ja nie miałbym teraz zaatakować? No moglibyśmy Filipiny spróbować. 36 miejsce, to nie jest słabi. No, jeszcze mamy ten Brunei. Może im się skończy ten sojusz. Ta Kambodża, ale pakt obronny jeszcze mają. Wietnam, aha, Wietnam. Ale to musiałbym mieć 100 tysięcy armii, żeby się z nimi bić. Teoretycznie jest to możliwe do zrobienia, ale finansowo gorzej. Musimy to raczej chyba teraz troszeczkę ekonomicznie zaciągnąć wszystko. O, Myanmar chce z nami sojusz. Dobra, to jest niezłe. Musimy tutaj gdzieś jakieś budynki postawiać. Ekonomiczne.
Czekaj, co? A to Wietnam się bije z Mjanmą, ale czemu tam Chiny reagują? Nie no, ja tam nie płynę. No to chyba, że tak powiem, mieliśmy sojusznika, ale już chyba nie mamy. A to, że Singapur reaguje. A to my jesteśmy Singapurem, Boże, ja myślałem, że to Indonezja jest, nieważne. <laughs> Nieważne, dobra, tak czy inaczej, no przypał, nie było sensu tam płynąć. A, Papua Nowa Gwinea z Malezją, kurde, sojusz mają. A gdybym zdążył... A co to są za wyspy tutaj? Papua Nowa Gwinea, pakt obronny. Kurde, tylko czy... To jest wyjście, ale zróbmy sobie tak, najpierw, moi drodzy, to jest jakiś plan do realizacji. Zróbmy sobie tutaj samoloty, zróbmy sobie te, a trochę za dużo, ale dobra, mniejsza, 42 koła armii. Lecimy sobie na tego ziomeczka, bo oni mają pakt obrony, więc ten w razie czego zareaguje, czyli w razie czego mógłbym z niego później korzystać jakichś terenów. Walniemy oczywiście sejwika, zwiększymy wydatki na wojsko, może na badania damy tutaj lipa i z tymi badaniami to będzie tragedia. Dobra, musimy dać sobie morale na maksa i pogorszyć sobie relacje z wyspami tego Salomona. Co jest? Co jeszcze zareaguje? Jeszcze jakaś wyspa zareaguje? O, Mjanmę możemy wezwać. Dobra, może ta Mjanma nam pomoże. Spróbujemy tutaj się wbić. Od razu do ziomeczka. Witam, witam. O dobra, 20 koła armii mieli, ale tutaj stolica padła. Teraz ich dojechać. Okej, tu już dojechani. Teraz lecimy tutaj. Będziemy kąsać tego większego. Kurde, jakieś wojsko spotkałem. Dobra, nie pokonany, ale... Ojojoj, ojojoj. Dobra, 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 ty wygrywam, ty wygrywam, ty wygrywam. Dobra, wbijaj tu. Niszcz mu armię. Lecimy za nim. Dobrze, dobrze, armia zniszczona i przejmujemy mu tutaj tereny, moi drodzy, i będzie tutaj jakby takie potwierdzenie, że kurde, mam prawo zabrać mu teren. Dobra, no i git, i trochę mi się to podoba teraz. Mjanma trochę za późno. Aha, bo ci jeszcze mnie atakowali te wyspy. No ale kurde, tak mało mogę wziąć. To troszkę boli. Troszkę bardzo boli. A tu mogę mu taki ogonek zabrać? Mogę. A tu. Może zamiast tej wyspy? Chociaż dobra, weźmy. Nie, aha, bo tu jest kilka tych wysepek, to jest kilka prowincji. Dobra, wolę tutaj coś mu zakosić. Stolicę nawet. O, właśnie, pa, ile tutaj terenu można zakosić, widzowie. I tu trochę ludzi mieszka, nice. Będzie ten, będzie ludność. Ty, pa, ile my terenów możemy trzasnąć tutaj? Dawaj to. Elegancko. No i teraz się zacznie rozwój. Teraz tylko poczekamy i tego też tak będziemy zjadać. Kawałek po kawałku. Teraz wiem, że na pewno więcej armii nie będą mieli. Sobie poprawię trochę może relacje tutaj z Australią, z Indonezją, bo mnie nie lubi. Z Mjanmą, z Malezją. Tajlandia jest git, Wietnam. Dobra, też poprawimy i powinno być git. Dobra, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Jeszcze tutaj z Filipinami. No i tutaj już jakieś fabryki, kopalnie. Możemy stawiać. Dobra, widzę, że z nimi skończył ten rozejmik, więc lecimy dalej. Ty, ja nie miałem szarży włączonej przez całą grę. Zrównoważony atak był, a generał padł, to weźmy sobie takiego 8-8, brzmi jak plan. No i tego ziomeczka możemy tak cisnąć do samego końca i mu zakosić tutaj znowu prowincję. No nawet wszystko możemy zakosić. A to jeszcze był jego sojusznik, to ta Malezja zareagowała? Ja się klepałem z nimi? Możliwe. No a trochę rzeczkę tam jakieś tam armię straciłem, ale jest ogólnie jest bardzo dobrze. Myanmar, ty nie chcesz ten? Jeszcze raz sojuszu? <clears throat> Może ktoś lepszy się zgłosi. Dobra, i my w sumie dalej mamy tylko jedną prowincję z tych wymaganych do tego czegoś, ale to największy problem będzie Indonezja, która jest ósma. Oni dalej tutaj mają sojusz z nimi? Kurde, no, mają. Chyba że Filipiny, ale oni mają tam z Tajlandią, to musiałbym, no armia, armia, armia. Trzeba tutaj siłowo, siłowo to wszystko zgarnąć, moi drodzy. O i kolejny sojusz, bardzo fajnie. No już mamy 60 koła armii. Może być.
Już całkiem nieźle, mam 60 koła armii, gospodarka gdzieś tam się rozwija. No tutaj możemy zrobić tak, żeby te badania też ruszyły w końcu, żeby trochę lepiej wszystko wyglądało. Gdybym chciał zaatakować Filipiny, to zareagowałaby Tajlandia, więc w sumie spoko. Może dalibyśmy radę tak dwóch na jednego z naszym ziomem, wezwać go tutaj, bo Tajlandia tam malutka jest, a Filipiny raczej ile będą mieli wojska? Zaraz zobaczymy. A czekajcie, właśnie weźmy sobie jakiegoś, aha, gościa do ataku nie mamy, a tutaj mamy atak jednostek jakiś jest. Teraz już mamy pieniądze na to, żeby zainwestować w jakichś doradców, więc niech oni sobie też tam działają. Zobaczymy, ile to będzie. Ej, czy jest 8 tysięcy? Jak 8 tysięcy? Halo, to jest jakiś błąd. Tutaj 3. Co oni robili przez te wszystkie lata? 100 lat gry. Halo, co oni zrobili z całą armią? Coś teraz podpłynęło, ale tak no zostało pokonane. No i GG w sumie. Nie wiem, to było mega dziwne, moi drodzy. A, niestety nie mogę wziąć całego państwa. Standardowo. Chyt, coś w stylu. Dobra, będziemy chcieli się zadowolić tym czymś na górze, taką częścią, ale... Aha, chciałem sobie Tajwan podbić, ale widzę, że już Chiny nas uprzedziły. W końcu mamy postęp jakiś tutaj w dążeniu do czegoś, tego czegoś. Dobrze, boty rozwijają te prowincje, a później tylko podbijam i biorę do siebie. Mnie to omija. No to czekamy sobie, moi drodzy, żeby tutaj się znowu Filipiny dało zjeść zaraz. Ja się boję tej Indonezji, bo ona rośnie. Ona rośnie. O, pakt o nieagresji, dzięki mordo. To się ceni. Dobra, i czego już możemy mieć 100 tysięcy armii. Bardzo tutaj teraz jakby kładę nacisk na dyplomację, żeby nikt nas nie chciał zaatakować, bo oczywiście imby na świecie dalej się dzieją. Dobra, lecimy znowu z naszym ziomeczkiem z Filipin, żeby już nie był taki filipiński. Dobra, weźmiemy sobie chociaż utrzymanie wojska i tutaj pojedziemy ziomeczka, pyk. Co jest ty? Co ja straciłem tak dużo armii? No dobra, nieważne. Ważne, że wygrałem wojnę. No nie wiem, dlaczego tutaj tak ciężko wziąć te prowincje? Nie wiem, oni są tacy mega rozwinięci, czy o co chodzi? No teraz dostałem trochę po głowie, szczerze. Już ze mną poprawiałem relacje, nie ma takiej opcji. Lecimy znowu z wojną. A mi się sojusz skończył. No ciekawe, czy będę teraz taki mocny. Mam nadzieję, że już ich całych wchłonę, już nie będzie jakiejś zabawy dziwnej. No, nawet chyba <laughs> Tajlandia nie zdążyła dopłynąć. No i mamy to. Dajcie jeszcze pieniądze, żeby się tereny zasymilowały same. Dobrze, rośniemy w siłę, moi drodzy. Jak to właśnie wygląda Indonezja? No Indonezja może już mieć prawie 200 tysięcy wojska. To nie jest dobra informacja dla nas. My musimy troszeczkę właśnie w maksymalny manpower pójść. Więc tutaj sobie pójdziemy w to. To jest dobre zawsze. Trochę daje to tego. Mamy punkty. To dawaj tutaj atak generałów. Potrzebujemy mocnych generałów. Pójdziemy sobie w budynki, w bazy wojskowe sobie będziemy budować, jak będzie taka możliwość. I też armię zrobimy sobie teraz do 80 tysięcy wojska. Taka ilość jednostek już będzie na pewno fajna. Ci dalej mają tutaj sojusz z Indonezją. No my byśmy mogli pojechać tak, Wietnam, Laos, tutaj się wbijać, nawet Myanmar. Ulepszać tutaj sobie akademię w razie czego, stolice, sądy, stawiać sobie te bazy wojskowe, żeby ten manpower nigdy nam się nie wyczerpał. Tajlandia z kimś teraz ma sojusz? Nie ma. No to lecimy w Tajlandię, moi drodzy. Wielki Singapur robi tutaj inwazję. Siemano, siemano, kolano. Z buta wjeżdżamy. Oni tu mają, o, jakieś tam mieli, ale mało, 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 mało armii. Dzięki z Laos za hajs. Nie wiem, dlaczego mi dają hajs, ale niech będzie. Ile my tego weźmiemy? O, wszystko i to mi się podoba. No i to są podboje, a nie jakieś tam państwo na 3 razy musisz zjadać albo na 4. A ten Laos to chce się po prostu tutaj chyba nam ten podlizać trochę, ale dobra, niech im tam będzie. Zarabiamy dużo, robimy armię do 100 tysięcy. Jak nam limit pozwala, to nie będziemy się ograniczać, tylko chyba trochę kwestia finansowa, ale to zaraz się ogarnie. Zaraz wszystko będzie cacy. No, co prawda Myanmar zareaguje, czyli nasz były sojusznik, ale nawet to dobrze, bo jak sobie ich pokonamy, o ile pokonamy, 72 koła idzie, Ojojoj, dobra, zobaczmy. Ty, co my chcemy? 77, a my 89, dobra. Opłacało się pójść w akademię. Ale ty, ile oni mają wojska? Kolejna armia idzie, ty, pół wojska straciłem, ale dobra, manpower się regeneruje. Jeszcze jakiś high CS, ty, trzeba ich jechać. Czemu oni mają tak dużo armii zawsze? Ile oni niby mają? No 137 tysięcy? Może to było, może troszeczkę więcej. Czemu Chiny nas biorą na rywala? Apeluję o zaprzestanie takich praktyk. Dobra, tutaj weźmiemy sobie te tereny. 30 agresywnej ekspansji. Coś takiego weźmiemy z terenu. 40 agresywności mamy. Dobra. Singapur rośnie tak czy inaczej, moi drodzy. Boję się Chin, boję się Chin. Musimy szybko teraz polecieć w akademię, żeby sobie zrobić armię do 200 tysięcy. Jak będzie armia 200 tysięczna, to już będzie lepiej to wyglądać. Weźmy sobie Wietnam, Japonia i jeszcze Myanmar na rywala. A Japonia też dostała po głowę, bo tu Chiny wbijają. Okej, a jak tam nasza to właśnie dążenie do tego czegoś? No jeszcze trochę jest. No przede wszystkim Indonezja. Tutaj musimy ich zjeść. Czy ja będę musiał się klepać z Chinami? No na chwilę obecną teoretycznie nie. Co mnie cieszy. I gdybym zaatakował Wietnam, no to reagują Chiny niestety. Więc z Wietnamem nie mogę poradzić relacji, z Chinami nie, ale też nie jest źle. Dobra, co z tym pogarszam? Tutaj w ogóle wjechały Indie, a z Indiami muszę się bić? Na szczęście nie. Głównie to Indonezja. Indonezja nas wzięła na rywala właśnie. Ajajajajajaj. Dobra, ale jeszcze trochę nas lubią. Dawać tutaj. Wszystko w akademii, moi drodzy. Musimy mieć 200 tysięcy armii. Tutaj w limity pułków, dawaj. Dobra, jest druga armia. Elegancko. Generałowie, wszystko pięknie, miło i sympatycznie. Ja bym dojechał tego naszego kolegę. Japonia, Wietnam zareagują. My mamy dużo armii. Japonia zanim dopłynie, to już tutaj mogę załatwić w sumie temat, a mógłbym wtedy wziąć Wietnam bez walki z Chinami. Dobra, ryzyk fizyk, ale najpierw schodzimy tutaj na południe, żeby kolegę szybko dojechać. Jest tu jakiś gości pod atak? Niestety nie. Tylko zniszczymy mu armię. Dobra, dobra, tu jest, o właśnie, już jedna armia padła. Oj, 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 i druga wchodzi mi na północ. Dawaj, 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 szybko. Bitka, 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 dobrze, dobrze. Trochę, no, jakieś straty ponoszę, ale nie jest aż tak źle. Dobra, oni się jeszcze wbijają. Jeszcze Japończycy nie przypłynęli. Dobra, dobra, jest git, jest git, jest git. Odbić nasze tereny. I teraz kwestia, o, jest a nie, to dalej Wietnam. Myślałem, że już mi Japonia gdzieś tam wbija, ale chyba i tak mi już zajmują tam tereny, no. Gdzieś widzę, że... A, Filipiny mi Japonia zajmuje. Kurde, dawaj tutaj tą Japonię. Dojechać musimy. Dobrze, no szkoda, że na morzu, ale okej. Dobra, niech bot spróbuje coś tutaj zbijać. Czy jeden, no trochę manpowera jeszcze mam. Tu już więcej nie mogę. Dobra, dajmy sobie na razie wydatki na wojsko na maksa. Sytuacja jest taka średnio dobra. O, dobra, ale tutaj są po 15, no dobra, to jedna armia nawet to ogarnie. Niech ta 90 tu idzie. No, tutaj to tam armię sobie zjemy na luzie, to nie będzie problemu tutaj. No, jakieś 15 koła, dobra, tak oni chodzą już w takich statkach, to już nie ma czego się bać i powinniśmy z czasem to wszystko tutaj obczaić, ogarnąć. No, jest git, jest git, moi drodzy. Tutaj coś, oczywiście te jednostki, no, są tylko dwie, więc one tak muszą się pomęczyć trochę, pozjadać te małe jednostki, ale no ogólnie tutaj będziemy wygrywać tą wojnę powoli. 80, dobra, jest spoko. Jest spoko. Widzę, że coś się zaczęło w Chinach dziać, a to chyba wojna, tak. O kurde, Nepal kontra Chiny i jeszcze tutaj Indie wchodzą, więc w sumie ja bym chciał co? Pozabierać na pewno Wietnam. No i w sumie tylko tyle, kurde. No musimy więcej Wietnamu zjeść, bo póki mają sojusz z Chinami, to jest niefajnie. Więc weźmy coś takiego. Dzięki, nara. Singapur rośnie. Myanmar ma teraz sojusz, tutaj sojusz z Chinami. No chyba że znowu wykorzystamy jakiś taki myk polityczny, żeby Wietnam zająć. Chyba że Indie na tyle pojadą tutaj Chiny, że nie będziemy musieli się bać Chińczyków. Chociaż też tutaj dużo terenów nie ma, więc możemy też naprawdę podbić ten Wietnam, zanim się ruszy w ogóle Chińczyk. A Indie nam oferują sojusz. Dobra, to Mocny sojusz, który będziemy mogli wykorzystać do podboju, moi drodzy, na przykład Indonezji. Tylko niech oni się skończą tam klepać z tymi, z Chińczykami, czy skończyli? W sumie była wojna o Nepal. Gdzie ten Nepal jest? Aha, Chiny wygrały tą wojnę, no to wygląda. No dobra, to szczerze, jak wygląda ta Indonezja? No niby 200 tysięcy wojska, jak tam akademię? 7, 7, no mamy więcej. Ja bym leciał w to, ja bym to leciał z Indiami, myślę, że nie mamy się czego bać. W końcu mamy gości pod atak. Atakujemy Indonezję, moi drodzy. Chyba, oj, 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 dobra, Brunei już tutaj się wbił. Chyba jedno z takich. Oj, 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 oj. Dobra, dużo armii było, ale tutaj dajemy radę. Dawaj, bijcie, bijcie, dobicie, dobicie, dobicie. Dobrze, dobijamy, dobijamy, dobijamy. Szybko, szybko, szybko. Ty no, oni strasznie szybko regenerują sobie manpower tutaj. Nie, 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 nie rozdzielać się, nie rozdzielać się. Kurde, na te boty. Jeszcze nie mogę ich tak złapać. Powrót tu przejmować tereny, oni tutaj przyjdą sami do mnie. Dobrze, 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 jest atak. Posuwamy się ze wszystkim do przodu. Głównie tutaj jeszcze walczymy. A jak tam, no, Indie dają radę na Indonezję. Dobrze, jest git, jest git, moi drodzy. Już się bałem, że będzie trochę gorzej, ale z pomocą Indonezji... Nie no, Indii. Boże, te dwie nazwy, czemu one są takie podobne? Czemu ludzie byli kiedyś tak mało kreatywni co do nazwy państw? Na szczęście się udaje po prostu nam to zająć. Teraz tak, byśmy już zabrali Brunei. O właśnie, tu, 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 tą wysepkę. Pa, jak mało mogę wziąć, ja nie mogę. To może zostawimy te Brunei, bo wtedy Indonezja będzie miała z nimi sojusz i nie będzie miała sojuszu z niczym potężniejszym. Taki jest plan. Dobra, coś takiego. Pięknie, miło i sympatycznie. I teraz po prostu czekamy sobie na koniec wojenki, koniec rozejmu i będziemy znowu atakować. No jeszcze ten Wietnam byśmy mogli zjeść, co nie? Tak na sam koniec. Ale teraz oddało trochę robienie szybko tych baz wojskowych, bo teraz z tym manpowerem w ogóle nie ma problemu. 2000 ciągle się uzupełnia, to jest fajny wynik. Ekonomia tutaj też siedzi. No dobra, musimy się spróbować z tymi Chinami. No jak tutaj mam blisko te Indie, powinniśmy dać radę, ale może być też taka sytuacja, że pokonam ich, nim przyjdzie tutaj Chińczyk, czy nie? Dobra, dawaj teraz szybko na stolicę, na Hanoi. Dobra, Chińczyk przeszedł tam. Nie wiem, co on robi. Może się będzie bił z Indiami. W sumie Wietnam właśnie tutaj zostaje pokonany. A Chińczyk sobie polas. No, nie wiem dlaczego tak zrobił, ale wyszło, widzowie. Wyszło, wyszło, bo on chyba tutaj poszedł właśnie, tutaj, o, tutaj nawet widzę, że Indie zostały pokonane. No to nawet dobrze, dobrze, dobrze. My po prostu bierzemy tutaj Wietnam. Tajwan możemy im zakosić. Mikrochipy. To jeszcze wezmę. I to jeszcze wezmę. I to jeszcze wezmę. I to jeszcze wezmę. Kiewki. Jeju, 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 Jeju. Dzięki Nara. Singapur na Tajwanie, moi drodzy. Pięknie to wygląda. Miło i sympatycznie. Teraz musimy dobijać Indonezję do końca. Gwóźdź do trumny wbić. No to jest niesamowite, że ta Indonezja zawsze się tak trzyma. Co się dzieje w Europie, moi drodzy? No, jakaś imba jest. Co tu jest? Jakaś koalicja? O, i tu jest chyba jakiś sojusz ukraińsko-polski. Mamy tutaj wojnę właśnie między Ukrainą a Rosją. Polska pomaga. Szwajcaria jak urosła. Tak to nawet spoko. O, Tunezja. Stany zjadają Kanadę. Daj, wzywamy znowu Indię. Chociaż to już teraz powinni być łatwiejsi, ale zaczynają zrzucać atomówki na Hanoi jeszcze. Biednej Hanoi. A, i w sumie tutaj już mamy <laughs> zakończony temat, ale dobra, bijemy dalej tą Indonezję, moi drodzy. Bijemy dalej. Jeszcze Indie dopływają. Bardzo dobrze. Teraz proszę zająć wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. No i mamy zajęte wszystko. Czy ja mogę? <laughs> Nie mogę wszystkiego. Jeszcze agresywna ekspansja. Muszę ich po prostu rozbierać powoli. No i nawet nie mogę wziąć wszystkiego.
9, 9 i 8 agresywność. Musimy zainwestować właśnie tutaj w tą mniejszą agresywną ekspansję. I tutaj jeszcze agresywna ekspansja ma być mniejsza. Kiedy ten rozejm się kończy? 83. Szkoda, że na przykład nie można łamać rozejmów, co nie? I mogło być tu w tej grze naprawdę o wiele, wiele więcej opcji. Dobra, Singapur, podejście któreś tam z kolei i znowu zrzucają mi atomówki. Stańcie zrzucać atomówki. Ocieplacie klimat ten sposób, tak? Zrzucanie atomówki może ocieplić klimat? W sumie tak, bo coś mówili kiedyś, że na Marsa będą zrzucać atomówki, żeby coś tam zaczęło się dziać. To brzmi jak plan. Przestańcie zrzucać atomówki. Ale dobra. Indonezja to już, moi drodzy, jest cień swojej potęgi. Ja mam 28 dalej agresywnej ekspansji. Teraz mi punktów brakuje, ale dobra, wiem jak te punkty nadrobić. Po prostu wojska, a niech sobie robią co chcą tam. Ja muszę teraz wejść tak, ekonomia, cyk, cyk. Tutaj każdą prowincję zmasakrować, żeby było właśnie na czerwono ta lewa liczba, liczba na lewo, nie że lewicowa. Czekajcie, będzie lepiej tak o, pyk, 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 kilka razy, żeby właśnie wszystkie pieniądze poszły. Teraz musimy chwilę poczekać, żeby to poszło, cyk, cyk. Mamy ewolucję, rewolucję, po prostu gospodarka piękna, miła, sympatycznie. Dobra, i teraz powinniśmy mieć więcej punktów. Nie wiadomo za co, co nie? A, jeszcze agresywna ekspansja mi spadła i teraz cyk. Jeszcze nie, jeszcze nie, ale już blisko, już chyba więcej tych prowincji. To jeszcze czekajcie, bo im większa ekonomia, tym lepiej. Już budynków nie mogę. Fabryki zwiększają ekonomię o 5. Dawaj, dawaj, rób te fabryki. Buduj, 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 buduj. Buduj, buduj. Atomówki mi dalej zrzucają pomocy. I teraz, ty dalej nie, no ja nie wiem. Myślałem, że moja teoria jest prawdziwa, ale jednak nie. Dobra, to Indonezja, jeszcze cię zjem, jeszcze cię dojadę. Nie uciekniesz mi. Ale to już taki malutki kawałek zostaje. O, Indie dalej są rozejm jak najbardziej, znaczy pokój, znaczy sojusz, wiecie o co chodzi. Możemy się dalej rozwijać gospodarczo, jakby nam brakowało pieniędzy. To jest niesamowite, jak tutaj w Age'u jest łatwe po prostu zrobienie, mieć ekonomię rozwiniętą, produkcję. Żaden kraj tutaj nie jest nigdy zadłużony, a u nas na świecie wszystkie kraje są zadłużone. W ogóle co to są za prowincje, że oni tutaj mają 54 miejsce? Weź to rozjedź. No znowu mi atomówki zrzucają. Nie, zachamy. Nie wiem, ty, oni jeszcze gdzieś tu mieli jakieś wyspy, czy co? Nie wiem, 100% tak czy inaczej. Tak nie wiem, zajmę to wszystko. Jest hajsiwo, moi drodzy. I teraz tak, zobaczmy, czy my możemy już zrealizować to coś. Jeszcze nie możemy, ponieważ Myanma. A Myanmę musimy podbić. Dobra. A w międzyczasie okazało się, że mogę mieć 300 tysięcy armii. To zawsze warto wykorzystać. Właśnie zobaczmy, jak teraz jesteśmy na przykład na minusie technologicznie w porównaniu z innymi państwami. Mamy technologię 89, ci mają też 89, ci mają 88, czyli można powiedzieć, że dojechaliśmy. Dojechaliśmy do nich. Już nie mamy takich strat jak na początku, że nie inwestowałem w ogóle w te badania, no bo nie było jak. Chiny zareagują, ale szczerze, co mnie bolą Chiny teraz aktualnie. Powinniśmy na ludzie dać radę. Najpierw wbijamy na stolicę, cyk, myk, pyk, trochę straciłem, ale okej, nieźle. 20 koła, tutaj ważne, że armia im znika. Tutaj jeszcze jakieś jednostki się pojawiają, ale śmiesznie małe. O, pojawiają się chińskie jednostki. Dobra, ale są bici, są bici i nawet znikają, wyparowują. Więc tutaj, moi drodzy, nie ma większego problemu. No tutaj Bangladesz sobie możemy zakosić, bo czemu nie? No tutaj możemy sobie wziąć jakąś część chińską. Pyk, pyk. Halo Chiny, macie jakiś problem? Widzę, że nie.
Jest piękny Singapur, może zmienimy trochę kolor na biały, żeby było to lepiej wyglądać, moi drodzy. Mamy to, mamy to. I teraz możemy utworzyć to dziwne coś. To o, stwórz. I teraz mamy kolor niebieski. Pięknie, czy możemy coś z tego stworzyć? Nie. Ale moi drodzy, sobie zagraliśmy z Singapurem z państwa, co ma tylko jedną prowincję, zrobiliśmy wielką potęgę, bez. Więc od czasu do czasu będziemy sobie brać takie krajki, jak jeszcze na przykład jakiś Luksemburg, tylko z Luksemburgiem to będzie mega ciężko. Trzeba będzie jakimś cudem powybić kraje Beneluxu, albo nawet Krymem byśmy mogli kiedyś zagrać. To jest plan. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.